Zapraszam Państwa na spektakl.
Proszę już wszyscy na miejsca. Proszę o ciszę na planie, jest próba.
Proszę na miejsca. Uwaga.
Również ciszę proszę na zewnątrz.
Cisza! Polska
Prywatne telewizje weszły.
Przyciemnij to, Stasiu.
Program pierwszy, drugi.
Dobra. Teraz ustawiam program.
Uwaga.
To nie do takich rzeczy.
Trzeba się ubrać.
Ubrać. Załatwić.
Do przodu przejdź wózkiem. Tak. To jest tak. Co kto? Schodź niżej. Schodź niżej.
Mały statyw poproszę.
Jest. Tam bardziej za nich.
Gdzieś dwie były.
I przesuńcie go bardziej w lewo.
Już.
W ten sposób się zakończyły.
Tak, wspaniale. Dajcie mi dziadków. Zejdź, zejdź.
Nie przed kamerą, nie przechodź.
To, Stasiu, tak?
Tak.
Dobrze, gramy.
Proszę trzymać Mariusz, nie kiwaj aparaturą.
Stoi. Troszeczkę wolniej wchodzimy, uwaga.
Cisza.
Cisza!
Proszę, akcja.
Niech się pan zbudzi, to ja.
Co to? Kto to?
To ja muszę panu zadać kilka pytań. Przyszedłem porozmawiać z panem poważnie. W związku ze zbliżającym się Nowym Rokiem nasza agencja pragnie przeprowadzić kilka rozmów z różnymi znakomitościami, ale także ze zwykłymi, a jakże prostymi obywatelami.
Prostymi. No.
Czy można wiedzieć, jaki ma pan cel w życiu?
Ja już osiągnąłem, teraz raczej trudno mi powiedzieć.
Ale jest pan zadowolony z tego, że pan żyje?
Tak. Nie. Tak. Właściwie tak.
A dlaczego?
Czy ja wiem?
A któż to ma wiedzieć?
A czego pan jeszcze zamierza dokonać?
No. Mam różne plany. Chciałbym oczywiście.
Kto ma polityczne?
Niech ma pan poglądy polityczne.
Siusia.
To ma opiąte rano poglądy polityczne.
Cicho.
Chcę, żebym o świcie miał poglądy.
Siusianie.
Trzeba się umyć, ubrać,
Posiusiać.
załatwić, wyczyścić zęby, zmienić koszulę, założyć krawat, wciągnąć spodenki i dopiero poglądy.
Rozumiem. Czy pan wierzy w zbawienie?
Tak, nie, raczej. Do pewnego stopnia.
Jeśli się nie mylę, pan jest prostym człowiekiem. Czy pan wie, że w pana rękach leżą losy ludzkości?
Do pewnego stopnia.
Co pan zamierza uczynić, żeby zachować pokój na świecie?
Nie wiem.
Czy pan zdaje sobie sprawę z tego, że w wypadku wojny wodorowej zginie ludzkość?
Oczywiście.
I co do wybuchu?
Nic.
No ale przecież pan kocha ludzkość.
Oczywiście.
A dlaczego?
Jeszcze nie wiem. Trudno mi odpowiedzieć. Jest dopiero 5 rano. Niech pan wpadnie koło południa.
Nic. Niczego się nie dowiedziałem.
No pan przyszedł. Koło południa.
Tam są takie niuanse, co pan zamierza uczynić.
Zrób pauzę tylko dłuższą. Nic nie, kurwa, poważnie było pytania. Jurek, trzymaj pauzę. Pogląd jeszcze raz. Czy pan... Tak.
Czy pan wierzy w zbawienie?
Nic nie rusza się sam w ogóle. Nie.
Nie.
Tak.
Tak.
Popraw się. Tak. Popraw. Tak.
A właściwie tak.
Tak, właściwie tak.
Co?
To szybciutko.
No co wy, kurde, się
Czy coś
poglądy.
Czy nic pan ja?
Nie.
A może pan zjadł to ja trzeba wesołości do nowego roku.
Nie.
Nie zjadać, nie zbliżyć się z drogi i podobnych takich rzeczy. Przyszedłem porozmawiać.
Dziękuję mały. Dziękuję.